Hej, no podjąłem decyzję, we wtorek przedłużę zrzutkę na rok czasu. Mam nadzieję, że się uda. Yy, Z moich obliczeń to muszę przedłużyć ją na pięćdziesiąt lat, bo w ciągu yy, pół roku nazbierałem niecałe trzy tysiące. Także jak będziecie chcieli, to udostępniajcie ją, chociaż to mało prawdopodobne, że się uda, bo yy, dostałem też maila ze zrzutki, bo mieli tam promować, ale powiedzieli, że teraz yy, wszystkie zrzutki są nastawione na wspieranie Ukrainy i na cele wojenne. Także nie wiem, co z tego będzie, raczej nic z tego nie wyjdzie, ale przedłużę ją we wtorek na rok czasu. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.